Kolejnym ćwiczeniem, które warto wprowadzić, jest najpierw komenda siad, a później komenda zostań. Komendę siad najłatwiej nauczyć metodą naprowadzania. Chodź, chodź. Przesuwamy nad głową, tak, szczeniaczka. I wiadomo, jeżeli przesuniemy smaczkiem blisko nad głową, automatycznie zadek pójdzie w dół i szczeniak usiądzie. Pojawił się też krótki marker nagrody w postaci krótkiego tak. Super piesek. Teraz, żeby wstał, też mogę naprowadzić smaczkiem. Super. I znowu. Tak. W kolejnym etapie próbujemy bez smaczka. Trzymam rękę tak, jakbym miała smaczek, ale tak naprawdę go w dłoni nie mam. Co tu mam? Tak. Brawo! I nagradzam z drugiej ręki. Kiedy już pies wykonuje ćwiczenie na samo naprowadzanie, możemy dodać komendę. I zawsze robimy to w następujący sposób. Najpierw komenda słowna, dopiero gest i dopiero później marker nagrody. Tak i nagroda. Chodź. Siad. Gest. Tak. Super piesek. Wow. Okay. I zmieniamy kontekst. Siad. Tak. Super piesek. Siad. Tak. Wow, brawo, brawo. Super, tak. I w nagrodę rozsypałam jej smaczki. I też warto wprowadzić komendę na zakończenie ćwiczenia. Super, okej. Na przykład poprzez potarmoszenie psa podziękowaniem.